Państwa bardzo serdecznie dzisiaj w szkole podstawowej. Pani dyrektor upoważniła mnie, żebym na początku zabrał głos, tylko mówiła, że krótko, niedługo, także będę się stosował do tego, bo jest aura taka bez słońca dzisiaj, specjalnie zamówiona. Witam wszystkich. Biegaliśmy na ulicy od szkoły do lasku i z powrotem. To była nasza trasa, zazwyczaj takiego ruchu nie było. Była droga zwykła, polna, samochody, ciągniki nie jeździły, tylko raz kiedyś tylko przejechał. Później pani dyrektor zmieniła, pamiętam, salę gimnastyczną, to już był rarytas, bo ćwiczyliśmy w szkole na sali. Z drugiej strony z jednej klasy była zrobiona podwójna klasa biologiczna i języka polskiego. Później przerobiła ją na salę gimnastyczną. Nasza młodzież się wtedy już cieszyła. I zmieniły się później, że złośliwcy zastanawiali się, czy to jest hangar dla helikopterów, czy coś innego jeszcze. Nie, to jest jednak, szanowni państwo, piękna sala, w której nasza młodzież będzie mogła wyjątkowym, tym bardziej w Dzień Edukacji Narodowej chcemy złożyć najlepsze życzenia naszym nauczycielom, rodzicom też, bo też są po części również nauczycielami wszystkich, żeby ta praca była jak najbardziej doceniana, żeby wam się zawsze chciało i uśmiechy na twarzy były zawsze, pomimo lżejszych dni, ciężkich dni, ale żeby każdy dniem, dzień był pięknym. To na trzy, cztery? Trzy, cztery.
Można być pięknie uzdolniony fizycznie, ale jak człowiek nie będzie ćwiczył, nie będzie miał treningów, to okazuje się, że ten, który na początku może swoimi fizycznymi zdolnościami wyprzedzał innych, potem staje na samym końcu, bo